Hej widzowie, ze mną jest Krystian.
Siema.
No i dzisiaj będziemy odnawiać nieco AMOLIT, no bo popatrzcie, jest tyle tutaj budowli, z których oczywiście, w których oczywiście nikogo nie ma. Opuszczone są te budowle, no i trzeba by było trochę tych budowli pousuwać, więc e, robimy tak. Czy, więc tak, kilo w dłoń i idziemy rozwalać. Oczywiście nie wszystko.
Ale stop, najpierw mogę widzom powiedzieć plan budowy miasta.
No, mów, mów.
Nie wiem. Dobra widzowie, to najpierw bym, kurde to... Dobra, nie no, bo by to było zbyt męczące, ale jeżeli by się jakoś dało, to bym to szkło podwyższył, choć to by było zbyt męczące, więc raczej nie. Ale jeszcze byśmy zbudowali jakiś napis tutaj Holiday, na taki Hollywood, taki AMOLIT.
Hollywood! Pierdziele.
Jaki ja dzban jestem.
Holiday to coś, też coś było, ale to nie był napis żaden.
No tak.
A tutaj jest napis Kubuś, jak Hollywood.
Dobra. Robimy taki większy i AMOLIT.
No. Taki bardziej, taki lepszy.
Dobra, no to bierzemy się za rozwalanie.
Na pewno skinów nie rozwalamy.
Nie, ale bo Hubert nie pozwolił, bo to taki, no kurde, bo to zajmuje miejsce i tutaj sobie wiele lepsze rzeczy by można zbudować. To najpierw to drzewko bym ściął.
Tylko Krystian, powiedz mi jedną rzecz. Czy rozwalamy budowlę humora? Tom.
Jako?
No Tom. To, to takie, co ma róż, wiele funkcji.
No tak.
A to, to akurat w sumie nie wiem, czy rozwalić, bo to akurat fajne, to z tego korzysta nawet.
Zaraz zbuduję takie tylko pod ziemią.
Dobra, rozwalamy. Nie będzie. Co muszę w ogóle elytrę wziąć? Humor napisał hehe. Grzybek.
Martwy grzybek.
Grzybek! I tak może być.
Dobra, no to ten ogród. Tylko że tu są ity, jacie.
Ej, zbagowało mnie.
Dobra, dobra, trudno. Ej, Kasper, bierzesz te ity, czy mam je?
Ja ich nie biorę, ty sobie weź ekwipunek tym napakuj.
Nie, nie chcę, nie chcę. Dobra, to ja rozwalam tą skrzynkę, bo ja nie biorę takiego syfku.
Albo weź tą lawę tam wylej i rozwal skrzynkę.
O nie! Ale dobra, to wypłynie. Oż, kurde. A ja cię, jaki ja mam syf w eku.
No cóż. Jest
Jakiś szalty. Ja miałem czyściutkie eku, bo mnie skamer zabił.
jaki skamer.
No ty pisał kto, krepa tepa.
A!
I tepłem i stalaktyta spuścił, nie zdążyłem zjeść owoca Horusu.
Ja pamiętam jak, ci, jak nas Luka rozwalił na stalaktyty.
Oj.
Dobra, to tutaj...
Nasze spotkanie w Netherze, zanim byliśmy wszyscy razem na działce.
Jezus Maria, ten mi już się długo rozwala. Ej, a chyba, że tym, tym ciut szybciej? Nie wiem, wszystkim tak samo. Pomóż mi, can I help you?
No nie, ja muszę kowadło zabrać. Kowadło to jest najcenniejszą rzeczą. Bo zawsze mało, a drogie jest trochę.
Trzy K, ale dla Kacpra to nic.
E, wcale, wcale. Ja teraz nie wylecę. O, wyleciałem, chwila. Jaką ma teksturkę?
Wzywajcie Kacpra, bogata żmija.
To?
<laughs> Ej, pomóż mi,
Co ty żeś wymyślił właśnie?
pomóż mi to niszczyć, chłopie, to się tyle niszczy.
Ja tutaj, jakby ja też tutaj pracuję.
Bo ty jesteś pszczółka Maja.
Sobie lata. O.
Jezus Maria, jak to się długo niszczy.
Nie, przestań, przestań narzekać, bo zaraz, nie wiem, kanał wybuchnie.
Załamka nerwowa. A, długo niszczy się to.
W ogóle nagrywamy to o dziewiętnastej czterdzieści jeden, nieważne.
osiemnasta czterdzieści jeden można powiedzieć, bo to zegarki przesunięte.
A, ale nie, na C M C jest inaczej napisane.
No wiem, no bo dzisiaj tak ten czas i jutro będzie płynął tak szybko.
A wiecie, skrzynki. Muszę sobie te itemy odłożyć. Bum, pusta skrzynia, korzystamy.
Widzowie, jeżeli byście to niszczyli, to będziecie, nie wiem, co wołali się pomodlić niż to niszczyć.
Zrobić y, dziesięć fikołków. Wyobraźcie sobie, że nagle y, niszczymy cały amolit, żeby zbudować nowy amolit.
No właśnie.
Ale tego to raczej nie, byśmy nie zrobili.
No. Ej, Kacpero, teraz będą... No będzie, z pół Amolitu zostanie rozkopane i teraz, Kacpero, jakie będą odcinki z nowego odnawiania Amolita?
Tak! Dawno nie było budowy czegoś takiego.
Ej, to...
Ostatnio, ostatnio tylko w eksperce to się robi.
No właśnie, no to z Amolitu musi też, no to jest Amolit, ale wiecie.
Ale dobra, widzowie, jak trochę jeszcze tutaj zniszczymy, to do was wrócimy. No i już jesteśmy tutaj po trochę większym rozwalaniu. Tutaj lagarka, proszę bardzo, moje pięćdziesiąt siedem F P S-ów taktyczne. Tu zobaczcie, jak tu jest pięknie i pusto. Widzicie? Jak to jest pięknie i pusto.
Muszę płotki założyć, żeby Hubert sobie nie wziął na skiny.
A właśnie, bo ty żeś tam krzywo te płotki wziął.
Ej,
Takiej.
ej, za, zaraz widzowie musimy taśmę. Ja tutaj taśmę założę taką żół, żółtą, żebym wiedział, że to jest za pies Kupasa.
Dobra, Krystian, Krystian, powiedz, wiesz co? Wiesz co musimy jeszcze rozwalić?
No.
Tablicę z y, podpisanej, że kto jest właścicielem, założycielem.
No.
I chyba youtuberami, bo ja bym ją przeniósł na przykład gdzieś indziej.
Ja sobie ją przeniosę, przeniosę pod mój teren, tylko później zapomnę wszystkich kanały. Jeszcze, dobra, trudno. Będę musiał sobie przypominać. O, pamiętajcie widzowie, polubiajcie działkę AMOLIT.
Mhm.
Dobra widzowie, rozwalamy tego.
Czekaj, ja tutaj muszę odgrozić tak porządnie, żeby... Okej, tutaj już jest... Nie, to, to nie jest jego teren.
Dobra, a powiedz mi, co to jest ta złota tablica? Też ją mogę rozwalić?
No oczywiście, że tak.
No oczywiście, że nie.
Dobra. Ja zrobiłem tutaj taką czerwoną linię, żeby widać, że to nie jest dla, wiesz.
Tu jest maks jego budowlanki.
Bo on pewnie... Bo on pewnie powie, o, teren, to ja sobie wezmę. I później będzie, że był wolny i ten, nie ma mowy.
Trochę te kolory żeś namieszał, ale już dobra.
Tak ma być. Nie wiem, po prostu nie wiem. Mam to, co w weku, ja nie, ja mam, ja mam to, co w weku, ja oszczędzam.
Ja tutaj rozwalam tą złotą tablicę.
Powie, ja oszczędzam.
Dobra, Krystian, czy mogę rozwalić enchanting?
Możesz.
Bo zresztą, kto normalny na A C M C enchantuje?
Wszystko.
Jak każdy co najmniej sto tysięcy monet ma. I se kupuje od razu gotowe enchanty.
Jest
Jakby jak ja tylko enchantuję, jak znajdę y, szerokie ostrze, to wtedy korzystam akurat. Bo szerokie ostrze to akurat lubię. Dobra, kolejna skrzynka leci. Ja pierdzielę, mogę rozwalić to wejście na stadion, bo to wejście jest tak na środku ścieżki, że idziesz, idziesz i... Ała!
Pozwalaj, ja.
Okaże się, że pod koniec, że pod koniec tak popatrzę, popatrz sobie popatrzymy i powiemy: na cholerę żeśmy to rozwalali, przecież teraz jest tak pusto, że to nie przypomina AMOLIT. Tylko jakąś obcą działkę. A stojaki sobie porozwalamy. Czy coś tu jeszcze jest fajnego do rozwalenia? Znaczy nie, w hot... A dobra, przejdę już przez ten hotel. Chwila, przecież mamy litrę. O, mogę tą twoją farmę chorusów rozwalić? Mogę? Halo? Nie mogę, dobra. A też mieliśmy ją rozwalać, to rozwalamy.
Michał dzwonił do mnie, czy gram? Ja powiedziałem, że nagrywam.
Bit. Chwila, co? Czy...
No.
Chwila, Michał, yy, ten, co? Twój kuzyn?
No, my cousin.
Ja pi... Jak go dawno nie było na Amolicie. Na żadnym edycji go nie było i raczej nigdy nie będzie, bo nie będzie chciał.
Ja pierdziu, jaka pustka tu jest.
Tepnij do mnie...
Jeszcze laboratorium, hotel.
Tepnij... Wiesz co, tepnij, tepnij do mnie dynamicznie.
Ej, wiesz, ja pierdziu, ale normalnie to jest taka pustka.
Baza grzybka.
Baza Marcela Grzybka.
Grzybek!
Grzybek, jak to oglądasz, to zawołaj panią Grzybek.
<laughs>
<laughs> O nie, Bany ucieka, Bany ucieka.
Bunny?
Kasper, zobacz, Bany ucieka.
mister Ba... mister Bunny? Wiesz co?
Sorbani.
Ja w tym... Ja bym zrobił te laboratorium w bazie ze świnkami. Jak myślisz?
Właśnie, że ja też miałem to robić.
Myślę, że Hubert się nie pogniewa. Zresztą no, po, popatrzcie, no,
A po pierwsze, słuchajcie, to jest w ruinach strasznych, no to trzeba to rozwalić.
to jest takich ruinach. Środek był tak zniszczony, wejście jest tak zniszczone, że to lepiej jest już to przenieść i zostawić tam wolne miejsce. Prawdopodobnie Hubert, prawdopodobnie Hubert to na skiny weźmie.
No bo tak, słuchajcie, bo Hubert jest teraz taki chamski, bo on teraz sobie buduje jakieś skiny. Hubert, jak to oglądasz, to nie chcę cię urazić, ale po prostu za dużo tych skinów. No, rozumiesz, pajamajasz, bo chyba głupi nie jesteś.
Jak? A ja chcę coś powiedzieć, mi się one podobają, ale bez przesady, bo już możesz sobie tutaj zbudować, nie wiem, jakiś wieżowiec, możesz sobie tu zbudować jakiś swój gigantyczny dom, czy coś.
Hubert, szczerze powiem, one są ładne, ale na Cuby i Azeri skinie mogły to się skończyć i bym mógł sobie tutaj zbudować, kurde, takie rzeczy.
Nie, kurde, skiny. Bo to, szczerze to by śmiesznie by to wyglądało.
Słuchaj, Hubert, my tak przebudowujemy AMOLIT i ten twój teren, jeżeli byś te twoje skinki rozwalił, to słuchaj, to by to tak pomogło. Szczerze.
Ja bym też musiał się namęczyć, żeby to zrobić.
A to my, Hubert, to zrobimy. Jeżeli się zgodzisz, to wiesz, na D C.
Nie, już bez przesady już.
To.
Zostawmy mu to miejsce, on lubi to miejsce. No nie, rzeczy z chemikali. Przecież tutaj miałem przepis na potki, nie? Trudno. Jakoś to przeżyję.
I ja pierdzielę, ten glowstone niszczy, to jest najgorsze.
Dobra, widzowie. Później do was jeszcze wrócimy, jak coś jeszcze więcej zrobimy. Dobra, widzowie, idziemy teraz rozwalać hotel Arona. Aaron...
Nikt ci nie będzie smutno, że ci rozwalamy, ale ja by... Y, nie ma ci teraz na działce, a w ogóle, bo wy nie wiecie, Arona nie ma na działce, bo odkąd jest ze spawnerami, my się trochę boimy, że może zabrać, bo sami wiecie, wcześniej wam opowiadałem, jaki był Aaron kiedyś, no ale ja tam, no, ja bym go chciał zostawić, ale nigdy nie wiadomo, kim on naprawdę może być.
Sobie farmić, ale możesz sobie farmić.
No ale może, bo przecież spawnerów nie zabierze, ale w ogóle co jest? A bo tu jest jeszcze! Kurde.
To jest?
Nic, bo ja tak patrzę, zabudowałem wodę i ona się dalej wylewa i się zastanawiam, o co chodzi. Bo ja nie w tym miejscu ją zabudowałem.
<laughs> Kuba rundka to dzban.
Plus jeden, plus jeden. Jeszcze tutaj kawałek na tym odcinku rozwalimy. Kawałek hotelu bym tego rozwalił, Arona. No i będziemy kończyć i no, z-, rozwalimy resztę kiedy indziej.
Ja chyba tego rozwalenia Kacpero dwadzieścia będzie część druga.
Nie wiem, bo nie wiadomo, czy my później tego nie rozwalimy jeszcze. Dobra, ty te szyby później rozwalę, bo serio one są denerwujące. Dobra, usunąłbym tą wodę.
Jeżeli, jeżeli może jeszcze dzisiaj to rozwalimy, to jutro będzie y, część zbudowania. Bo najpierw muszę zaprojektować, powiedzieć Kacpero, co będziemy budować.
Dobra. Dobra, destrukcja, biedny Aaron.
I
Destrukcja, ha.
ej, a Team, Team, chłop napisał na czasie, team do, team, może mu chodziło o team. Team do czterdziestu tysięcy spawnerów świn. Za polubienie nie masz bloku T P A. Polub mrodziaki.
Nie, bo on pisze tepam do czterdziestu tysięcy, że tepam. Że on tepa, że jak polubi, to on cię tepnie w spawnery. A w ogóle... Ee, czekajcie. O! Chwilę, to gdzieś tutaj było. Nie, chwila, jeszcze trochę. Ja chcę bazę Arona sobie przypomnieć. Z której strony się wchodziło do tej bazy Arona? Tutaj się wchodziło. W ogóle teraz pokażemy tajne rzeczy Arona. Zobaczcie, to jest tajna baza Arona. Aaron umie robić mechanizmy, ja nie umiem.
Team do czterdziestu spawnerów świń.
To bawi... Aaron sobie tron zrobił, a teraz ja przejmuję mu ten tron i robię ukośnik usiadł. I usiadłem trochę na boku, dobra, nieważne. Dobra, idziemy stąd. No jakieś rzeczy tutaj zostawił. I czemu? W ogóle te rzeczy... Kurde, ja bym mu te rzeczy oddał. I chyba to zrobię, ale go na razie na serwerze nie ma, więc wiecie.
W ogóle Aaron też nazwał działkę Endless X. Nie wiedział, jak nazwać. Nie, tabliczki Arona nie ma. No niestety, trudno. Dobra, jeszcze w tym odcinku rozwalimy oczywiście tą fontannę i to będzie na tyle z tego odcinka. Kiedy indziej się rozwali całą resztę. Może jeszcze na jakimś odcinku to będzie do, do rozwalenia. A prawdopodobnie rozwalimy to po prostu, będziemy normalnie grać na serwerze. A w ogóle, popatrzcie na to, dawno nie było odcinków z Krystianem i Krystian wreszcie jest! Dobra.
Ej, czekaj, te, te krówska jakoś trzeba podkopać. Kacper, jeszcze te krówska wyrzuć do wody.
Później muszę się w mechanik... A nie lepiej by było lawą je spalić?
Widzowie, to jeszcze, to jeszcze możecie zobaczyć, jak te krowy cierpią.
Dobra, to czekaj. Wywalam to. Kupuję lawisko.
Słuchajcie, subskrybujcie Kacpra, to może niedługo Kacper będzie miał taki srebrny przycisk YouTube.
A, nigdy.
No, to wie. Nasz sławny YouTuber coraz bardziej wiecie.
Ale nie, szczerze, to co jakiś, chociaż po jed... to kilka dni, po jakieś kilka subskrypcji mi dochodzi. Więc najgorzej nie jest. Dobra.
Czemu ty go wyrzuciłeś?
A, stać mnie. A czemu ty, a czemu ty rozwaliłeś Ender Chesta?
Co?
Nie!
Masz komendę E C.
Ale wygodniej jest przez Ender Chesta, bo wtedy nie musisz cały czas wpisywać, tylko po prostu otwierasz. Normalnie. Dobra, to myślę, że możemy na, w tym momencie zakończyć odcinek. Może jeszcze ten odcinek będzie z rozwalania tutaj dalej. Prawdopodobnie nie, ale zobaczymy. Dobra, to ja się z wami żegnam. Ze mną oczywiście był Krystian. No i cześć!